Dzień dobry, dzień dobry. Już jesteśmy chyba live. Chyba udało się odpalić.
We march ahead.
I tak, skończyliśmy na tym, że tamtą jedną elfkę, no, przywaliliśmy jej. Przywaliliśmy jej i umarła. Także teraz podzielimy się informacjami z tamtym typkiem i zobaczymy, jaki będzie efekt tego, czy dostaniemy tutaj może jakiegoś expa. Okej. <clears throat> I teraz myślę, że nie damy mu żadnych informacji. Dostaliśmy coś tam od niego. Okej, okej, ale nie będziemy się tutaj z nim jakoś spoufalać. Nadal go nie lubię, dlatego nie dałem mu notatek. Nasza postać jest znowu wyczerpana, co mnie troszeczkę martwi, przyznam szczerze. No, Sword of Valor, a to nie jest to? Ha, to nie jest to. A ty nie masz? Nie. O kurde. To mnie zaskoczyli teraz.
No dobra. Przyznam szczerze, jestem troszeczkę zaskoczony, ale to nic. To możemy schować na razie. Dobra, i chyba możemy w takim układzie już odpocząć. Mam nadzieję, że już nic nas tu nie rozjedzie.
The men down in the caves are so.
Pytanie, czy powinienem levelować też tych innych towarzyszy w tym momencie? Czy będą oni w ogóle istotni dla walki, która niedługo się odbędzie. Dobra, i tu mamy 4, mamy 10 nawet fireballi, ok, czyli tutaj no tam ten mityczny perk zdecydowanie nam pomaga. No i myślę, że przy kolejnym razie wezmę go, w sensie Greater, jego wyższą wersję. <clears throat> A tymczasem możemy wyjść. Tu chyba już nie mam nic do zrobienia, mi się wydaje. No i ich nie będę levelował. Zobaczymy, co przyniesie dzień, że tak powiem. Możliwe, że będę tak żałował, ale nie chciałbym teraz poświęcać znowu godziny na levelowanie tych pozostałych postaci. Aha, i to jest od razu przechodzimy do akcji. No dobra. Chyba przetrwacie. Chyba musi nam się udać, <laughs> żeby pchnąć dalej historię. <clears throat> Nie mamy przemowy.
Jest. Ale tutaj zorganizowana akcja. Cyk. Cyk. <clears throat> No i armia się wlewa. Nie jest zbyt duża. Ale to nic. Okej. My tutaj biegniemy do sekretnego przejścia.
That is quite a discovery.
Co? Co tam było? Dlaczego nie pozwolicie? Halo! Proszę się wrócić. <clears throat> Okej, tu mamy Nura. Nura, mamy tutaj Nura. Cyk, cyk, cyk. Dobra. Muszę to jakoś poukładać sobie. Social, ty jesteś też raczej tanki, także ty... O, wy bądźcie tutaj. Tutaj zrobimy cię cyk. Może tak, troszeczkę szerzej. On tu będzie wsparciem, w razie czego będzie takim off-tankiem dla tych dwóch. Dingus. No a znowu nie mogłem zlutować nawet.
Do not fear!
What?
Do not waver!
What? Czy właśnie zostaliśmy wpędzeni w pułapkę? Nie zdążyłem się nawet zbufować. To bardzo niesprawiedliwe, co się właśnie wydarzyło. Dobra, Bless.
Apelane sentes.
Ty szarża. Tamta ucieka, już widzę. Ajajajajaj. Co my tu mamy?
O, Delay Poison. O, przy okazji mogę rzucić. Troszeczkę się chociaż pobufuję. No tutaj w tym momencie nie będę potrzebował off-tanka. Wingus na razie niech przejdzie tu. Niech czeka. Tu odpalamy się ze wszystkim, co mamy.
Don't hold back!
O kurde. <clears throat> O kurde. Dobra. Tutaj pierwsze, co musimy zrobić, to haste. Tak, żeby wszystkich złapało. Dobra.
They'll beg me to stop.
O kurde, jeszcze oni z całej lokalizacji tu biegną. Fuck. I są niewidzialni, czyli mogą... Przebiegli do moich w ogóle.
The light take you!
Kobieta koń, o Jezus Maria, konina, kobieta koń, no to jest coś niesamowitego, co ona robi.
I'll cut you wide open! The world in crimson!
Okej. Ciśniemy, ciśniemy. Ty się wróć i bij go. O, tak.
Strike!
Cyk. Cyk, na dwa hity. Easy. A ten się przestraszył aż. No i dobrze. Niech się boją. <clears throat> Dobra, przetestujmy.
Aret T.
<gasps> O nie! Ale przetestowałem.
Begone, fiend!
No match for me.
Ale przetestowałem. No nieźle. O. Aha, i teraz tamten, co jest przestraszony, został tylko. Dajcie mu tu podejść. Dajcie mu tu podejść. No i nie, nie dali mu podejść.
Dobrze, wszystkich poproszę tutaj na środeczek. I teraz robimy tak. Najpierw troszeczkę się musimy <laughs> podleczyć.
I will see this through.
The goddess protects us.
Także Sosio, proszę tutaj po jednej nutce. I czy ty masz jeszcze jakieś leczenie takie? Leczenie, leczenie?
Rely on me. I will help where I can.
No, to ty uleczysz w takim układzie. Dobra. No i się bufujemy.
Our time has come.
Bo nie było nawet czasu na buffa. Od razu <clears throat> dostaliśmy w pierdziel.
Esmo, Axis, yes.
W sensie, no, nie dostaliśmy w pierdzielu, ale
What's on your mind? I wonder.
było blisko. Dobra, tylko moja Alonka będzie korzystała z tego, z Mage Armora. A usunięcie tego, jak to się mówi, strachu. Na razie chyba nie.
Our path leads on.
Dobra, ale pełna lutacja jak najbardziej. No nie wiem, po co to wziąłem. No nic, no nic, no nic. Sprawdzić i tak trzeba. No właśnie, i gdybym nie sprawdził, to bym nie miał 200 golda.
I will guide us.
A, jeszcze wiem, jakiego bym chciał buffa, ale nie wiem, czy go mam w sumie <clears throat> w tym momencie. To Javelin. Okej. Nie wiem, czy to mam, a mianowicie chodzi mi o
I'll watch your back.
Together we stand.
widzenie niewidzialnych. Kto mógłby to mieć?
You can trust me.
Ona by mogła to mieć, ale nie ma.
Together we stand.
Ja mogę być niewidzialny za to.
I'm always ready.
I am We will win this war.
Yours to command.
Tato nic nie ma, on też nic nie ma takiego.
Search for the beauty with your heart, not your eyes.
Well?
No nic, trudno. Tu wszystko zlutowane, chyba zlutowane. O kurde, tu są jakieś... <gasps> Co to jest? Czy to jest tam, czy coś jest, co ma skrzydła? Tu jest coś, co ma skrzydła. A da się... Aha, i tu mamy przeciwników w ogóle, zacznijmy od tego.
I'll bathe in your blood.
Lecimy na pełnej, na pełnej, na pełnej. Bez zastanawiania się w ogóle.
Kill is for you!
Ej, próbował uciec. Próbował uciec tam. Ale dobra. Insane Prisoner to może tego nie. Tego też może nie. A możemy pogadać z nimi? Możemy.
You are a crusader, right?
O, ma awatar.
Did you come to free Drezen? My name is Arueshalae.
Aha, czyli ona wysłała ostrzeżenie do Kenabres.
Yes, that was me. Ever since I went over to the Crusaders' side, I've been sending them information about the demon's plans. Sadly, my warnings didn't help. Your eyes do not deceive you. I am a demon. But I swear, I fight the forces of the Abyss just like you. Desna helped me understand how disgusting the life of a succubus is. For the last few years, I've been passing the demon's plans to the Crusaders and running sabotage operations. I even tried to warn Kenabres of the attack. That's what got me locked in this cage.
No proszę.
A demon on the path to redemption? If she's not lying, this is a true miracle. Of course, it's hard to trust a demon, but Goddess, I beg you, let this be true.
No ale zapytajmy, dlaczego powinienem wierzyć demonowi?
You have no reason to trust me. I am a succubus, which means no matter how believable my words are, all of them could be a sweet lie. Even if I swear by Desna that I'm on your side, it would be wiser not to trust me. But I am not trying to lead you to evil. I won't promise an easy way to defeat the demons and then lead you into a trap. I am not offering any deals. I only ask for one thing. Let me out of this prison. I will leave and never bother you again.
Shelyn teaches us that whoever asks for mercy should receive it.
Otwieramy klatkę oczywiście.
Shelyn teaches us to worship beauty. But I won't lie. I don't know if my faith is strong enough to spare a demon.
Sosiel. Jak będziesz mówił takie rzeczy, to jest, wiesz, one way ticket
Thank you. I will not ask you for anything else, and I will offer nothing in return.
to death.
You'd only think I was trying to hurt you. I will leave and you will never see me again. Farewell.
Ej, nie idź w tamtą stronę, tam jest wojna. A można z innymi pogadać? Czy nie za bardzo?
Czy on właśnie umarł? Nie, myślałem. Tą dwójkę to chyba zostawimy tutaj.
Without a doubt.
Bo nie wiem, czy da się z tym pogadać. Nie da się z tym pogadać. Z tym też nie. No to kontynuujmy naszą podróż w nieznane. I teraz gonimy, w sumie dwie postacie gonimy. Nura, która się okazała zdrajczynią, i Skubuskę. Nie pamiętam, jak miała na imię i dlaczego jest sekwencja walki, której nie widzę. Ej, no kurde. No, zdecydowanie tutaj potrzebuję turówki włączonej w takich sytuacjach, jak przechodzę do innej mapy, bo nie wiem, dlaczego odpaliła się walka, jak mnie nawet kurde nie było.
The Inheritor, guide my blade!
The spirits demand your blood!
No, nasz koleś od macy, cy.
I will bring down the divine wrath!
Cy. Okej. Oni nie biją dużo. Problemem są raczej ci z tyłu, którzy walczą zasięgowo.
You should have run. This will hurt. They'll beg me to stop!
O, i teraz mogę rzucić jakiegoś fajnego spela. Mogę rzucić z boku. O! Uuu, no dobra. Tutaj zwierzaki się zajmują jednym kultystą.
You are today's sacrifice!
<laughs> Ale żałosny dam.
I'll rip you apart!